Hej, siemanko, to jest S K K F i witam was w kolejnym odcinku Mario. I mam dla was dobre informacje. Macie szansę wygrać zwrot kasy za zakupiony przez was Lenovo Yoga Tablet, czyli coś, co takiego właśnie trzymam magicznego teraz sobie w rączkach. I szczegóły będziecie mieli pod koniec odcinka. A teraz nie ma co zwlekać, jedziemy. Słuchajcie, za... skończyliśmy ostatnio w jakimś takim tajemniczym różowym świecie. I zagramy sobie... A niech będzie Mario, dawno Mario nie graliśmy, więc dzisiaj na czerwono. Mam dzisiaj grzybka, który <laughs> może nam pomoże. Zobaczymy. I dobra, to jest ten dziwny różowy świat. No i dobra, chodźmy dalej. Mamy tutaj do zdobycia trzy gwiazdki. Jakieś dziwne latające rzeczy tam były, więc boję się, co zaraz się wydarzy, ale dobra, nie szkodzi. Hmm, tak. Dobra, już widzę, że tutaj koniecznie będzie coś <laughs> mnie chciało zestrzelić. Świetnie, samo naprowadzające jakieś rzeczy. Cudownie. Ale dobra, dostajemy na początku power-upa, mój ulubiony power-up, czyli kot, kotek, to jest kotek, chyba kotek, dzięki któremu możemy się wspinać. I wiecie co? Nie wiem, czy to mi się do czegoś przyda, ale ja sobie to wezmę. Oj, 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 to w ogóle niszczy wszystko, co mieliśmy pod sobą. Dobra, nie wiem, czy z tymi, z tymi panami tutaj trampolinkami możemy coś ciekawego zrobić, ale ja sobie wezmę, może to jakiś sekret znajdziemy. Uhuhu, uhuhu, uhuhu. <laughs> No dobra, tutaj te samonaprowadzające kotki raczej nie, nie przysparzają mnie entuzjazmem. No koleś, na szczęście nie są aż tak bardzo zwrotne, żeby mnie dopaść, ale trochę się cykam. Ha, patrzcie, mamy logo normalnie jak z Batmana, tylko z dinozaurem w tle. Ja bym tutaj chciał power-upy sobie jakieś znaleźć, ale chyba nic tu ciekawego nie ma. I tutaj jest jakieś tajne przejście. Czyżby tam była gwiazdeczka? Nie, ale można się schować! Ej, dobra, tam coś jest jednak. Czekajcie, przejdę sobie tędy. Ha, widzicie? Tam jest taka dziura w ścianie. Coś tam ewidentnie jest. Oj, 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 oj. Zdążę? Haha, zdążyłem. Co to jest za power-up? Listek? Dobrze widzę? Nie, proszę, nie chcę umierać. Chcę tylko power-upa. Dobra, cudownie. Nie mam pojęcia. Je... A, wiem, to pewnie te muszą rozwalić. Haha! Dobra, i przenosimy się do jakiegoś magicznego pudełeczka i co tu będzie? Świetnie. Znakomicie. Nie, dobra, udało się. Jestem koks, zdobyłem gwiazdeczkę, więc mamy jedną gwiazdkę. Pierwsza gdzieś została pominięta. Ale trudno.
Dobra. <laughs> Czyli wychodzi na to, kurczę no, że to dziwne światło pojawia się w momencie, kiedy nas namierzają rakiety. Chodź tutaj. Ulala, ulala, niedobrze, niedobrze. Już dobra, żyję. Ale... Voila. Excellent! Mamy dwie zielone gwiazdki. Czyli całkiem nieźle. I mówiłem wam ostatnio, że Mario to jest jedna z najbardziej wkurzających gier, jakie mam. I póki co sobie jeszcze całkiem dobrze radzę. Ale się robi tutaj już... Nie doskoczę. Ech, dobra, cztery tysiące punktów. Robi się coraz bardziej schizowo w tym momencie i boję się, co będzie w jakimś kolejnym świecie. Ale <laughs> dobra, damy radę, co? Damy radę. Dobra, słuchajcie, lecimy dalej. Jakoś... O, Toada zdobyłem. Mamy coraz większą kole- kolekcję naklejek w ogóle. Ej, po powiedzcie mi, czy jak byliście mniejsi, to wymienialiście się naklejkami, bo jak ja wchodziłem do podstawówki, to był taki szał na naklejki. I dobra, moi drodzy, tutaj sobie u góry coś możemy wylosować. Pan Mario nam sejwuje, cudownie. Skoczymy sobie tu. Uhuhu. Dobra, uwaga, teraz trzymaj, trzymaj się kciuki. Uwaga. Trzy, dwa, jeden, bam! Wisienki, bam! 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 Dobra, co, coś wygrałem. Dawać mi pieniądze! <laughs> Dzięki. Dwa żytka zdobyłem, całkiem spoko. Nie pogardzę nimi. Dobra, kochani, teraz śmigamy do zamku, gdzie czeka na nas księżniczka, tym razem jakaś różowa z grzybem na głowie. Ale spokojnie, ją też uratujemy, jak, jakkolwiek by złej fryzury nie miała. King Kathung Castle. Castle. Mmm, Mario, ale ty masz pośladki. Wrota się zatrzasnęły. Lol. Nie, spoko, to, to jeszcze nie było takie złe. Ale stra- strasznie mi się podoba, że każdy level ma coś takiego e, pomysłowego. Coś, czego nie było w poprzednich. Czy mi się wydaje, czy Mario tak wolno biega? A, i nazywałem tamtego ziomka kotek, a to nie był kotek, tylko jakiś lisek. No elo, elo. trzy, dwa, zero. Nie żyjesz, ziomeczku, klepę masz. Hmm. Kotek jest super, bo może atakować. Jak jest się takim kotkiem, to można się niczego nie bać. Dobra, tutaj będzie do zdobycia gwiazdka. Tylko coś czuję, że te wszystkie monetki, no właśnie, będą tutaj. Zdążę.
Czekajcie. Zdążyłem, ale spadłem! Dobra, żyję, jest dobrze. <laughs> Dobra, mamy pierwszą zieloną gwiazdkę. Jest dobrze, gwiazdki są ważne, żeby je zdobywać. Uff, dobrze, że byłem kotkiem, bo bym zleciał. O, gdzie teraz nas to przeteleportuje? Dobra, checkpoint jest. Hop, hop. Monetki są. Monetki, które prawie nic nie dają, oprócz żytka. Kurczę! To wszystko przez to, że ten Mario tak wolno biega. Dobra, czy tu będzie jakiś power-up dla mnie? Dziękuję bardzo. Ej, patrzcie, śmiesznie, że tego ziomka te kolce nie zabijają, tylko... O Jezu, S K K F. Dlaczego z siebie taki lamusek? Dobra, czy to jakiś sekret będzie? Chyba nie. A czy ja to mogę sobie rączką zatrzymać? Też nie. Nie, S K K F, jaki jesteś głupi. Dobra, jak teraz sobie nie znajdziemy jakiegoś power-upa, to będzie naprawdę słabo. Uhuhuhu. Checkpoint chcę, checkpoint. Przydałby się checkpoint. O nie, jak tutaj... Co to jest? Jakiś... <laughs> Co za ziomek? Dawaj, no, stary, zobaczmy, zobaczmy, czy jesteś taki mocny, jak tak wydajesz. Dobra, chyba trzeba mu na plecki skoczyć. No dawaj. A może na, na buźkę? Świetnie. Boże, wiecie co, jest jedna wkurzająca rzecz, że tych checkpointów nie mogą dać w jakimś normalnym miejscu, tylko zawsze dają w takim miejscu, że trzeba potem przychodzić w pół mapy. Ale dobra, spokojnie, nie ma co się wkurzać. Gra jest dobra, fajna. Bam. Dobra, co to mieliśmy? Dzwoneczek. Zamieniamy się w kotka. I lecimy. Dobra. Stary, byłeś taki cwany, to teraz zobaczysz, co potrafi... <gasps> Gwiazdka tu była! Uuu. To już wiemy. O, patrzcie, jest jeszcze. Kurczę, jak, jak ją zdobyć? Chyba jak tutaj będzie. Dobra, co, co drugi taki... Taką obręcz z tymi kolcami. Haha! Dobra, ale mamy gwiazdkę, nie jest źle. Wyskakuje gwiazdeczka, którą zdobyliśmy. Tutaj sobie skaczemy. Elegancko, hop. Oj.
Okej. Nie, czy ja znowu chyba w tym samym miejscu zrobiłem błąd. Czyli mamy jeszcze jedną próbę, żeby rozwalić tego ziomeczka. Dawaj. <laughs> Jaki on jest śmieszny, patrz jaki on w ogóle nos ma z kolca zrobiony. Beka z ciebie, ziomeczku. O! O! Co za wariat! Ty stary, ty grunt nam niszczysz pod nogami. Jak tak dalej pójdzie koleś, to spadniemy stąd. Mówiłem, że masz klepę, stary. No dawaj, pokaż, pokaż na co cię stać. I kolejna ziemia się zapada, nie podoba mi się to ani troszeczkę. Już po tobie? Jeszcze będziesz walczył? Co on robi? Ej, stary! No dobra. Patrzcie, udało nam się tym najmniejszym Mario przejść. Więc jest chyba całkiem nieźle. Dobra, uratujemy zaraz księżniczkę. A co, chyba wszyscy czek... Nie, jeszcze nie. No co to, to nie był boss ostateczny? Hej! <laughs> Jej fryzura jest po prostu hitem sezonu. Jest prze, przecudowna. Słyszycie, jak ona jęczy? Skacz, Mario! Co tak słabo biega, słabo skacze. No ja nie gram tym Mario. Zaraz zmienimy się na Luigiego i tyle. Panie z wąsem tutaj było zabawy wspólnej, co? <laughs> Co za wariat. Dobra, księżniczka uratowana. I teraz będziemy lecieć prawdopodobnie do jakiegoś kolejnego świata. I tutaj mamy jakiś różowy świat zrobiony z galaretki. Teraz księżniczka tutaj powinna postukać młotkiem. Zrobi nam taką rurę, że tak się przejedziemy. Aż do kolejnego świata, mam nadzieję. I boję się, co to będzie. Chyba kolejny świat, który nas czeka, to będzie taki dziwny świat kosmiczny. Dzięki, mała. Ale zobaczymy. W ogóle nie wiem nawet, ile nam zostało do końca odcinków, ile to jeszcze światów jest i tak dalej. No przecież wciska ma. No dobra, lecimy. Wow, świat w chmurkach. No, to jest porządna fryzura, a nie jakiś grzyb na twarzy. No, powinniście się uczyć od niej, młode damy. Dobra, muzyczka się zmieniła. Jest tęcza! I mamy jakiś piękny, chmurkowy świat. Clear pipe.
No nieźle. Ej, ja chcę monety. Czekajcie, w drugą stronę muszę pojechać. No, bardzo ładnie. Siema. O kurczę, tutaj trzeba będzie ostro sterować. Haha, spodziewaliście się takiej sztuczki? Voila, idealnie zdobyliśmy gwiazdkę. Słuchajcie, zrobiłem to idealnie, perfekcyjnie. Jestem po prostu w szoku swoich niesamowitych umiejętności. I dobra, wskakujemy do magicznej skrzynki, która nas teleportuje odrobinę dalej. Tutaj mamy pół. Pół oznacza, że coś się tutaj zaraz wydarzy i mamy grzyba, hurra! Zawsze chciałem mieć takiego grzyba. Skąd to w ogóle tyle tych kwiatków? Hmm. Tutaj są kolce, to ja może tam nie będę wchodził, bo się trochę cykam. Ale tutaj już czemu nie? Fajne. Fajny jest świat, gdzie można sobie tak rurka, <laughs> rurkami podróżować. No i oto piękna druga gwiazdeczka. I co nam idzie lepiej niż idealnie. Wskakujemy, tutaj nas wystrzeli, zaraz zobaczymy gdzie. Lecimy przed siebie. A co? Jakieś ptaszki, gołąbki tutaj były. Hmm, co my tu mamy? Bam! Ups. Ups! Nie, dobra, jest spoko, jest git, chodzimy po chmurkach i mamy kolejnego grzyba. Mogłoby coś, co, mogłoby być to coś lepsze. A co ja mam teraz zrobić? Aha, dobra, tutaj mogę. Świetnie. Dobra, oszukamy tutaj czasoprzestrzeń system i przyjdziemy sobie tędy. I dobra, jeszcze raz lecimy tutaj prosto do góry. Voila, chmurko jedź, prowadź mnie dalej. I skakujemy do kolejnej magicznej skrzyneczki. Tutaj na lewo coś będzie, ja to czuję. Tam jest pewnie gwiazdka. Czekajcie, jak tutaj stanę, to czy ten kwiatek to zestrzeli? Ha! A to dobre. Jestem po prostu dzisiaj mistrzem logicznego myślenia. Ła! A to są te chmurki, co wystrzeliwują nas w górę. I boję się, że spadnę zaraz, ale... Wow! Dobra, this is fantastic! Mamy trzy gwiazdki, ludzie, co się dzieje? Chyba w życiu tak dobrze mi nie wychodziło zbieranie gwiazdek. Nie! Słuchaj, stary, ja cię muszę podnieść. Tylko nie jestem jak ja się... A, to chyba w doniczce musi być. Albo muszę tak szybko biec jak wtedy. I nie, klucz. Jak tutaj są klucze, to wiedzcie, że się coś dzieje. Coś niedobrego. Dobra, lecimy. <laughs> Haha, boję się.
Dobra, tutaj chwilę poczekamy. I lecimy tu, do góry, w lewo. Mamy wszystkie klucze, otwiera się zamek. Jajajaj. O nie, o nie, one mnie gonią! Uff. <laughs> Dobra, udało się. Mamy tutaj już koniec mapy praktycznie. Kto tam lata? Tam Toad lata. Stary, co ty tu robisz? No hej. <laughs> On utknął. Dobra, tam u góry może jeszcze coś było, ale przeszliśmy mapę. Znakomicie. Dobra, kochani, teraz na koniec odcinka, tak jak obiecałem, szczegóły dotyczące akcji z Lenovo, czyli z tymi tablecikami Yoga Tablet. Między dwudziestym piątym lipca a dziesiątym sierpnia kupujecie Lenovo Yoga Tablet, za który możecie otrzymać zwrot kasy. Dla tych, którzy nie dokonają zakupu, Lenovo przewiduje dodatkowo inne nagrody. Także wszystkie informacje znajdziecie w opisie, a także na stronie natropieyogi kropka p l. I tutaj gdzieś teraz Wam się pojawi adnotacja, albo możecie kliknąć w opisie link, także zapraszam i trzymam kciuki. A teraz na razie trzymajcie się, hej!